Dzień dobry Państwu.
Guten Morgen.
Mein Name ist Christian Scheer und ich werde heute einen Vortrag über Schorf bringen.
Nazywam się Christian Scheer i chciałbym Państwu dzisiaj przedstawić moje wystąpienie poświęcone parchowi jabłoni.
Bevor wir in die Thematik einsteigen, möchte ich ganz kurz unser Institut, unsere Region vorstellen, damit man das besser einordnen kann.
I zanim wejdziemy w tak zwaną naszą problematykę, chciałbym przedstawić pokrótce mój instytut, w którym pracuję. Specjalne. Jabłoń jest tą podstawową uprawą.
Und Sie sehen, was gestern ja auch schon gezeigt wurde, Hagelschutznetz, also die Intensität hier, um unsere Kulturen zu schützen, zeigt sich hier auch wieder.
I to, co już wczoraj było mówione na temat ochrony przed gradem, na tym zdjęciu również Państwo możecie zobaczyć, że też jest to bardzo intensywny u nas temat.
Und Sie sehen hier an den Zahlen 3% vom Bodensee, das ist natürlich kein Verhältnis zur Menge von Polen.
I tu już Państwo widzicie, że to jest 3% jako jezioro Bodeńskie. No wiadomo, że ta ilość to nie jest w jakiś sposób możliwe, żeby to porównać z tym, co produkuje się w Polsce. Muszę Państwu powiedzieć, że u nas stawia się bardzo wysoko poprzeczkę jakości, a żeby uzyskać tę jakość, trzeba prowadzić odpowiednią ochronę roślin.
Bei uns ist, und wenn wir über Pflanzenschutz reden, ist das Kernthema bei uns der Schorf. Sie sehen das auch anhand der Sorten, sehr schorfanfällige Sorten, Golden Delicious.
Na dole tego przeźrocza widzicie Państwo nasze główne pozostające w uprawie odmiany i parch jabłoni jest tutaj na pewno chorobą numer 1.
Und seit mittlerweile 10 Jahren bin ich am Institut und in den 10 Jahren haben wir sehr intensiv auch mit Firmen viele Versuche zu Schorf durchgeführt.
Muszę powiedzieć, że na obecnym stanowisku jestem w stacji doświadczalnej od 10 lat i z różnymi firmami w tym aspekcie prowadziliśmy wiele doświadczeń.
Wenn wir über Schorfbekämpfung reden, ist das eine Gesamtstrategie.
Bo jeżeli mówimy tutaj o ochronie przeciwko parchowi, to jest to tak zwana całkowita strategia.
Die zur Verfügung stehenden Pflanzenschutzmaßnahmen können nur
Zaczęły występować u nas odporności
Minderwirkung vieler Produkte.
i działanie niedostateczne wielu produktów.
Und durch diese extremen Witterungssituationen kommen unsere normalen Fungizide, die Belagsfungizide, deutlich an die Leistungsgrenze.
Muszę powiedzieć, że te wszystkie dostępne środki, które Państwu powiedziałem, w naszych warunkach pogodowych niestety, ale działają tylko, powiedzmy sobie, w pewnym zakresie.
Wir konnten ursprünglich die Schorfstrategie mit einem Belagsfungizid beginnen und nach erfolgter Infektion kurativ nacharbeiten.
Że mogliśmy rozpoczynać w sumie naszą strategię na bazie dłużej działającego fungicydu, a potem go z interwencyjnym w jakiś sposób łączyć.
Aber seit rund dem Jahr 2000 konnten wir feststellen, eben die Anilinopyrimidine haben ihre Wirksamkeit verloren.
Ale niestety już od roku 2000 mogliśmy stwierdzić, że preparaty z grupy anilinopyrymidyn swoje działanie praktycznie utraciły.
Wir haben sehr umfangreich ein Monitoring durchgeführt. Wir haben viele Schorfstämme in der Region geprüft.
I z tego tytułu badaliśmy wiele izolacji różnych szczepów parcha.
Hier sehen Sie eine solche Darstellung am Beispiel vom Cyprodienil, es gilt aber auch für Pyrimethanil. Keines der Schorfstämme zeigt noch eine volle Wirksamkeit.
I tutaj badaliśmy różnego rodzaju środki, chcąc zwalczać te szczepy. Niestety ich działanie było w tym momencie bardzo ograniczone.
Diese Ergebnisse sind 2012 durch
Mieliśmy też i monitoring, w jaki sposób będą działały tak zwane triazole.
Sie sehen hier die Basissensitivität, die wir erreichen müssten, 100% Wirkungsgrad.
Tutaj widzicie Państwo tak zwane bazowe porażenie, które powiedzmy było potrzebne, żeby zobaczyć działanie.
Und Sie sehen hier auch wieder Schorfstämme aus der Region, die belegen nach 24 Stunden.
I tu mogliśmy stwierdzić, że na izolowanych przez nas szczepach działanie interwencyjne po 24 godzinach od porażenia praktycznie nie było wykazywane.
Wir haben
Pokazuje jeszcze bardzo dobre działanie.
zu begründen ist das, Silit Dodine ist in Deutschland erst seit 2008 zugelassen.
Ale tu muszę powiedzieć, że silit, czyli substancja aktywna dodyna, Dopiero został dopuszczony do handlu w Niemczech w roku 2008.
Dadurch haben wir diesen Wirkstoff sehr schonend eingesetzt, ohne hier Resistenzen zu fördern.
I przez to możemy ten preparat dość, że tak powiem, rozsądnie stosować, a co za tym idzie, jest jeszcze dane i jakby mobilizację sił odpornościowych.
Ein Produkt, was im Boden dann zu pflanzenverfügbaren Phosphat auch abbaut.
I również jest to preparat, który w kontakcie z glebą, w glebie będzie, że tak powiem, do dostępnego fosforanu przetwarzany.
Produkte, die ich ja schon sehr stark eingeschränkt habe,
Bo mówiliśmy tutaj o bardzo szerokim spektrum preparatów, które są dostępne na rynku.
finden Sie hier in der deutschen Empfehlung nicht mehr.
I tu w naszych, można powiedzieć, zaleceniach nie znajdziecie Państwo tych środków,
Wir beginnen zum Austrieb mit einer Kupferspritzung.
dlatego że my na początku sezonu zaczniemy oczywiście od naszego typowego miedzianu.
Sie sehen hier unten die einzelnen phänologischen Stadien.
Na dole widzicie Państwo na tym przeźroczu wszystkie fenologiczne stadia rozwoju.
Delan ist in der frühen Phase ein Standardprodukt.
I widzicie Państwo również, że nasz delan jest od tej wczesnej fazy również produktem standardowym.
Je weiter wir in Richtung schwierige Wetterextreme, hohe Niederschläge kommen,
A w momencie, kiedy zaczynamy przechodzić tutaj w okres tak zwanych trudnych czasów, ekstremalnych warunków,
kombinieren wir ein Delan mit Phosphonaten.
to w tym momencie będziemy mieszali nasz delan z fosforynami.
In der Phase extremen Sporenfluges verwenden wir noch Silit,
I w tym momencie możemy sobie w tym okresie, kiedy jest duża presja zarodników, wspomóc się jeszcze sylitem,
aber nur vorbeugend.
ale to jest tylko zapobiegawczo.
Gehen dann in Richtung abgehende Blüte auf eine Fertigformulierung Strobilurin plus Captan, das Consist Plus.
I później przechodzimy już w tak zwanym przy końcu kwitnienia, czy od końca kwitnienia, w tak zwany gotowy produkt strobiluryn z kaptanem, czyli Consist Plus. A po kwitnieniu bazujemy znowu tutaj na delanie i kaptanie.
Und nach der Kombiniert wird hier die Produktpalette mit Mehltaufungiziden.
I oczywiście tu mamy prawo do pewnej kombinacji z wykorzystaniem preparatów działających na mączniaka.
Und zur Ernte, Sie sehen hier gelb dargestellt, Fungizide zur Lagerfäulebekämpfung.
A bliżej zbioru będą stosowane preparaty, które będą nam tutaj pomocne przy zwalczaniu chorób przechowalniczych.
Zur Verfügung stehen Flint, auch hier setzen wir Phosphonate zu.
Tutaj widzicie Państwo, że jako dostępny będzie nam tutaj Flint za to,
Beziehungsweise Bellis als auch Switch zur Abschlussspritzung.
czy Bellis, czy Switch.
Das ist ein sehr eingeengtes Produktportfolio,
W bardzo ciasnych ramach z naszym portfolio,
bedingt eben durch viele Minderwirkungen und Resistenzen, die wir in Deutschland haben.
ale ma to za przyczynę niestety stopień działania pozostałych preparatów, który jest niedostateczny.
Und ich versuche jetzt für Polen einige Ableitungen zu machen.
A teraz pozwolicie Państwo, że spróbuję na zasadzie pewnej dedukcji przedstawić moją wizję dla polskiego sadownictwa.
Ganz wichtig ist Nutzung von Prognosemodellen,
Oczywiście bardzo ważnym jest, ażeby mieć możliwość wykorzystania tak zwanych modeli prognozowych,
wo wir den Zuwachs, die Infektionen, Infektionswahrscheinlichkeiten ablesen können.
gdzie możemy dobrze odczytać wszystko to, co związane jest ze wzrostem, infekcjami i możliwością wystąpienia infekcji.
Und daran angepasst wiederholen wir die Fungizidspritzungen.
I dopasowując się do tego, powtarzamy opryskiwania fungicydowe.
Rein vorbeugend.
Wiadomo, że należałoby tu robić zabiegi na zasadzie zapobiegania.
Wir wissen, dass Delan in Extremsituationen Unterstützung benötigt.
I teraz wiecie Państwo, że w ekstremalnych warunkach delan będzie potrzebował wsparcia
In dieser Phase ist ein Einsatz von Phosphonaten, zum Beispiel Phos 60, notwendig.
i w tym momencie należałoby również i tutaj sięgnąć po fosforyny, po ten FOS 60.
Neben der guten Schorfwirkung haben wir auch eine Mehltauwirkung.
I tu macie już wtedy Państwo tą świadomość, że oprócz dobrego działania przeciwko parchowi będzie i dobre działanie przeciwko mączniakowi.
Monitoring bei Unsicherheit.
I wiadomo, że w swoich sadach musicie Państwo sami kontrolować stan odporności na anilinopirymidyny, strobiluryny czy dodynę.
Zawartą w silicie.
Das ist zwar auf den ersten Blick teuer, aber die Kosten sind gut investiert, da man hier in eine langfristige Strategie investiert.
Jeżeli patrzycie Państwo to od strony kosztowej, może się to okazać, że jest to droga inwestycja, ale na pewno opłacalna.
Soweit man die Informationen hierüber hat, ist es sinnvoll, Anilinos als auch Strobilurine nur in Tankmischung mit Delan, mit Kaptan zu verwenden.
I jeżeli macie Państwo już te informacje na temat tego, co naprawdę dzieje się w Waszym sadzie, na co jest odporny, na co nie jest odporny, to wszelkiego rodzaju anilinopirymidyny i strobiluryny stosować tylko w mieszankach zbiornikowych z innymi produktami.
Für die Zukunft, denke ich, wäre es auch hier in Polen sinnvoll, Schwefelkalk, sofern das zugelassen wird, einsetzen zu können.
I myślę również, że i w polskich warunkach będzie możliwość stosowania wielosiarczku wapnia, szczególnie również w mokrych latach,
Wohl wissend, dass das nur in Extremsituationen 1, 2, 3 Mal maximal eingesetzt werden sollte.
ale też z tą świadomością, że ma być stosowany jedynie w tak zwanych sytuacjach ekstremalnych 1, 2, maksymalnie 3 razy w sezonie.
Wenn wir dann die Primärphase schorffrei verlassen, müssen wir auch an die Sommeranwendung denken.
Dlatego, że w momencie, kiedy przestaniemy już, czy zaniechamy tak zwanej pierwotnej ochrony na parcha, musimy myśleć, a co możemy podać w okresie letnim.
Wichtig ist hier nicht nachzulassen.
Bo to, co Państwo musicie wykonać, to jest otoczyć nowe przyrosty cały czas fungicydem, żeby nie dopuszczać do infekcji.
Als nächstes wäre auch hier die Frage, wie wirken Azole bei Ihnen im Sommer?
Następne pytanie byłoby, a jak u Państwa w sadach działają triazole?
Das muss in den einzelnen Anbauregionen geprüft werden.
Myślę, że to też trzeba zbadać w poszczególnych rejonach upraw.
Wenn man weiß, es funktioniert nicht mehr, kann man das weglassen.
I w momencie, kiedy wiecie Państwo, że to nie przynosi spodziewanego efektu, lepiej zastąpić to czymś innym.
Und dann schauen wir uns Carbonate und Kupferprodukte bei Ihnen an. Auch da, denke ich, wird es möglicherweise zu Phytotoxreaktionen kommen.
I oczywiście można by było też wykorzystać dostępne produkty, powiedzmy węglany czy preparaty miedziowe, ale spodziewam się, że one podane latem też będą wykazywać pewną fitotoksyczność.
Und wenn man dann weiterschaut in Richtung Lagerfäulen, wäre es hier zur Absicherung sinnvoll, noch weiter Phosphonate einzusetzen.
I myślę, że patrząc również w temacie chorób przechowalniczych, należałoby również wprowadzić wtedy preparaty fosforynowe.
Ich danke Ihnen für die Aufmerksamkeit.
Dziękuję Państwu za uwagę.
Czy to nie znaczenia jakiejś równowagi takiej wapnia po prostu w jabłek, pobierania wapnia?
Also wie oft kann man diese Phosphorine, also phosphorhaltige Mittel dem Fungizid-Tankmischung zugeben und wird das Verhältnis zum Kalzium nicht irgendwie in Schwankung kommen? Das heißt, dass dadurch nicht Kalzium weniger aufgenommen wird.
Also fangen wir mit der zweiten Frage an. Wir sehen keine Probleme in der Kalziumversorgung, können wir entsprechend hinten raus die Produkte einsetzen.
Zacznę może od drugiej części pańskiego pytania. Stosowanie fosforynów nijak nie zakłóca gospodarki wapnia.
Und von der Anwendungshäufigkeit, das ist natürlich immer jahresseitig bedingt, als Faustzahl machen unsere Obstbauern 6 bis 8 Behandlungen im Jahr.
Mit fosfonami.
Phosphonaten als Zusatz.
Muszę powiedzieć, że to wszystko zależy też od prowadzonej przez pana ochrony w sadzie. Z tego co wiem, praktyka sadownicza w Niemczech mówi, że od 6 do 8 zabiegów z dodatkiem fosforynów jest przeprowadzane. To jeszcze?
Chciałem zapytać odnośnie dużej ilości stosowania delanu w późniejszym okresie niż okres kwitnienia i bezpośrednio po kwitnieniu. Jak jest z ordzawieniem? No, nie, bo, tak, ordzawienie w późniejszym okresie czasu.
Hervorruf Delan-Einsatz nach der Blüte und später Berostung.
Haben wir keine Probleme. Delan kann auch nach der Blüte eingesetzt werden, über die Blüte. Wir sehen keine mehr Berostung beim Produkt.
Muszę powiedzieć, że delan stosowany po kwitnieniu i w późniejszym okresie nie wywołuje ordzawienia.
Wir haben von der Aufwärmmenge 0,25 Kilo Hektarmeter Kronenhöhe und das ist eine WG-Formulierung.
Mówimy tutaj, że stosujemy 0,25 kg delanu na hektar na metr korony drzewa. Tutaj widzę dalsze pytanie, przepraszam.
Chciałbym zapytać, czy takie mieszanki zbiornikowe, na przykład delan, FOS 60 plus siarczan magnezu lub inne nawozy dolistne, czy to jest możliwe i czy to nie będzie fitotoksyczne?
Es geht darum, Delan, FOS 60 und kann man noch Bitterkalk dazu mischen oder andere Blattdünger zum Beispiel.
Sehen wir keine Probleme, geht.
Nie ma problemów, można również tego typu mieszanki zbiornikowe robić. Kto chciałby jeszcze?
Jeszcze chciałbym wiedzieć, na jakie choroby przechowalnicze działa FOS 60.
Welche Lagerkrankheiten sind speziell von FOS 60 dann betroffen?
Es gibt Versuche zur Lagerschorf hier eine Wirkung, was aber auch sehr interessant ist, gegenüber Gloeosporium gibt es Jahre, wo wir sehr hohe Wirkungsgrade erzielen konnten.
Czyli Gloeosporium, jak również parch przechowalniczy.
In Kombination mit einem Lagerfungizid, beispielsweise Strobilurin, eine sehr gute Ergänzung.
I oczywiście w kombinacji z takim strobiluryną, która będzie tutaj przeciwko chorobom przechowalniczym nam chroniła. Aber was ist dann, wenn Sie Strobilurine als Lagerkrankheitsvorbeugend einsetzen? Das können Sie wieder in den, also als Aktivsubstanz wieder nachweisen, oder?
Das ist richtig.
Nie no, będzie się zostawiać.
Aber es ist kein Problem. Wir haben Rückstandshöchstmengenwerte, kein Problem.
Tylko że w odpowiednich ramach.
Wir haben bei Strobilurin eine Wartezeit von 7 Tagen, beispielsweise beim Flint als auch beim Pellet.
My mamy 7 dni przy strobilurynach jako okres karencji. Panie Przewodniczący?
Dziękuję. Thank you very much. Dziękuję bardzo. I proszę Państwa, przechodzimy teraz.